Agenci jako game changer dla biznesu, dla firm. Ja jestem Amadeusz Ignis, jestem C E O Sallar i Astral Holding. To jest startup zarejestrowany w Estonii. Zajmujemy się obliczeniami rozproszonymi, ale również na naszej infrastrukturze stawiamy takie rozwiązania jak właśnie agentów A I. Tutaj, proszę.
Tak, ja jestem Konrad, C T O Sallara. Główna odpowiedzialna przede wszystkim za sieć Sallar, ale także właśnie i, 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 ale także właśnie optymalizacją tego, żeby wdrażanie tych agentów u nas i, i całej infrastruktury było jak najtańsze. Tak.
Tak. Może, może tak zrobię takie wprowadzenie, że nad Sallarem, Sallar to jest system związany z kartami graficznymi, z procesorami, infrastruktura fizyczna, na której możliwe jest trenowanie modeli sztucznej inteligencji i stawianie takich właśnie instrumentów, narzędzi jak agenci A I, o których na tej konferencji było już kilka wzmianek, bo jeżeli rewolucja A I ma jakkolwiek postępować, to będzie to się odbywało przez agentów A I. To są instrumenty, które mają praktyczne zastosowanie w firmach. Jeżeli weźmiemy sobie obszary działania firm, wasze firmy mają przynajmniej kilkanaście obszarów, w których działają, począwszy od H R-ów, po jakieś zaawansowane procesy, produkcję, planowanie. To wszystko są obszary, na które można wdrażać agentów i agenci to są, to są de facto instrumenty, które pozwalają analizować. Według Światowego Forum Ekonomicznego, Deloitte, różnych think tanków, najbardziej pożądanymi kompetencjami na rynku pracy obecnie są zdolności analityczne, decyzyjność, która w korporacjach wiadomo jak wygląda. Korporacje mają z tym duży problem. Odpowiedzialność jest jak taki gorący kartofel, który się przerzuca dalej. Ludzie mają z tym problem dlatego, bo nie są pewni ekspertyzy, ekspertyzy, nie są pewni swoich kompetencji. Agenci A I dają pewność, dobrze zrobiony agent A I daje pewność co do tego outputu, który pokazuje i decyzje mogą przebiegać znacznie szybciej. Tak samo cenni specjaliści w organizacjach, osoby, które, których czas jest bardzo cenny, tak samo jak na przykład w startupach e, software'owych e, mamy seniorów, programistów, którzy bardzo drogo kosztują i często są przewodnikami dla juniorów. Ten czas może zostać ograniczony, poświęcony juniorom, dlatego, bo dobrze zrobiony agent A I może dawać, e, może odpowiadać na pytania takiego juniora znacznie, e, znacznie lepiej nawet niż, niż senior.
A może, okej, tak, ja tutaj w ogóle zacznę od tego, że przede wszystkim są te-, jestem osobą techniczną, więc dla mnie Przede wszystkim konstrukcja takiego agenta ma znaczenie i agenci przede wszystkim w takich naj-, najpopularniejszych implementacjach to jest jakiś L L M typu właśnie ChatGPT, Claude czy Sonnet jest, to się nazywa ten model, Llama czy inny tego typu model, do tego na przykład jakiś R A G bądź M C P serwer i w ten spo-, i to jest praktycznie dziewięćdziesiąt procent tych agentów i dopiero i, i samo, ale w ogóle co nam to daje, bo jeżeli mamy agentów, którzy mają, którzy używają właśnie ten, ten tak zwanego R A G-a, czyli możemy do nich dołączyć swoje bazy danych, swoje procedury, swoje dokumentacje na temat na przy-, właśnie na przykład naszych procedur w firmie, naszych, jakie, całej wiedzy, całej bazy wiedzy z naszej produ-, z naszej produkcji, z tego, co się dzieje w firmie i on może na bieżąco nam odpowiadać na bazie naszych wcześniejszych instrukcji, procedur, albo możemy go wyuczyć potem na, na poprawionych już procedurach i w ten sposób cały czas udoskonalać sobie i odpowiedzi, i te procedury u siebie w firmie. Można zauważyć, że i na przykład zapytać się go, na przykład, czy on widzi, bo gdy, gdyż to nie jest też mod, tak samo L L M, czyli on też będzie w stanie wnioskować i krytykować nam nasze, nawet nasze własne procedury, więc możemy go zapytać, co on na przykład widzi, czy na przykład nasze procedury są zgodne z metodologią Lean. No, w, w odpowie-, i my możemy też mu dodać drugi dokument, który na przykład opisuje najbardziej aktualne, naj-, najbardziej aktualne właśnie implementacje w innych firmach, ale możemy też mieć, tak jak mówię, jeszcze możemy na przykład użyć bardziej już nie tylko do analizy, do takiej naszej na przykład komunikacji wewnętrznej, do wdrażania nowych osób, ale możemy takie modele użyć na przykład z, już na przykład z serwerami M C P i taki, taki model może już na przykład już wykonywać jakieś akcje u nas w firmie. Może odpalać kamery, może uruchamiać, sprawdzać sensory, analizować dane z tych sensorów na bieżąco, może tak samo obrazy, może, może też, możemy też, jak, jak nie nawet nie jest M C P, co t-, takie modele świetnie sprawdzają się też do um, opisywania danych. Po prostu możemy wrzucić bardzo dużo danych, na przykład z naszych baz danych i e, zapytać się go na przykład, zamiast pisać specjalnie oprogramowanie, żeby wyciągnąć jakieś konkretne dane i je potem opisać, po prostu się zapytać takiego czata, e, na przykład, czy widzisz, że mamy wzrost jakiejś niepożądanej, jakichś niepożądanych działań, albo czy widzisz gdzieś jakieś niepokojące symptomy, nie wiem, w sprzedaży, niepokojące w tym, że na przykład nagle któryś dział się dziwnie zachowuje, na przykład był wzrost by był, był, stale produkował tyle samo, a nagle się, te od, zaczęły się robić bardzo dziwne odchyły, że raz produkuje mniej, raz więcej i z czego to może wynikać.
To Konrad, może, mhm. może też wyjaśnimy, jak zacząć budowę takiego agenta A I w organizacjach. Jak, co byłoby takim pierwszym etapem? Od strony technicznej.
Ja, znaczy ja bym wpierw zdiagnozował, co jest problemem, bo do, dopiero do tego dobierzemy narzędzia.
Mhm.
Jeżeli problemem jest na przykład to, że chcemy szybciej wdrożyć nowych, nowych pracowników, to można by od, na przykład użyć modelu L L M plus właśnie z, właśnie z tym ragiem, z tą naszą bazą wiedzy, zaimplementować wszystkie rzeczy, które powinni mieć, do, na przykład dokument, w którym mamy zapisane takie procedury, w których wdrażamy nowego pracownika i zasadami, którymi się kierujemy, i wtedy taki pracownik mógłby pierw zostać przeprowadzony przez tra-, tra-, tradycyjny system, a potem jeżeli by miał jakieś pytania już na przykład podczas pracy, to zamiast pytać się pracownika, to mógłby się zapytać po prostu wyuczonego właśnie agenta.
Czyli można powiedzieć, że R A G jest takim depozytem wiedzy i tam kładziemy całą wiedzę, którą agent ma mieć. I następnie requesty tego pracownika czy jakiegoś specjalisty w firmie kierowane do tego agenta będą zwracały tą bazę, tą wiedzę pochodzącą z tej bazy właśnie, która jest tym ragiem, tak?
Tak, plus jeszcze oczywiście czat na jakieś wątpliwości, które często nie są za-, czat, na przykład właśnie jakiś model językowy może odpowiadać na pytania, które nie są zawarte wprost w tej dokumentacji, ale można na przykład takie rzeczy wywnioskować. Tak.
Mogę takie jedno pytanko?
Tak?
Czy te rozwiązania działają tak, żeby być efektywne, muszą być online? Czy możemy zrobić takie rozwiązania zamknięte u nas w firmie?
Nie.
Tak, to, to jest właśnie, to jest właśnie taka bolączka wielu ludzi, którzy chcieliby takie instrumenty sobie instalować w firmach, że te dane, wielu sobie wyobraża, że idą potem do OpenAI albo do korporacji, a to są często dane bardzo wrażliwe.
Właśnie dokładnie.
I, i dlatego też my stawiamy na takie rozwiązania bardziej lokalne, gdzie, gdzie cały proces szkolenia tego agenta i jest ściśle nadzorowany, te dane nie wychodzą poza, poza serwer prywatny,
A, a, a z kolei postawienie samego agenta po przeszkoleniu można po prostu postawić na maszynie w firmie. Często nawet nie jakiś, wystarczy, że będzie miał po prostu dobrą kartę graficzną i powinno być w stanie spokojnie przetworzyć takie rzeczy. A jeżeli to byłoby też problemem, to akurat my jeszcze mamy taką usługę, że możemy to odpalić u nas, na naszych takich bezpiecznych maszynach odciętych od wszystkiego.
gdzie gwarantujemy tą prywatność. Dodatkowo właśnie Zapytałem przed chwilą Konrada o temat, jak zacząć stawiać takiego agenta. Konrad wspominał o ragu, czyli powiedzmy takim depozycie wiedzy, bo to nie jest tak, że instalujemy agenta i on już jest. Ten agent to jest taki przedmiot ciągłego doskonalenia, dlatego, bo jest tam miejsce na to, żeby go polepszać, żeby wkładać do niego coraz więcej wiedzy, tak żeby jego odpowiedzi były coraz bardziej precyzyjne, żeby były coraz bardziej dla nas użyteczne. No właśnie, więc może wyjaśnimy, na czym polega proces fine-tuningu.
A, to jest przede wszystkim, no, przede wszystkim pytanie i odpowiedzi. <laughs> Czyli e, najlepszym przykładem będzie przykład z życia, jakie pytanie zadał, można sobie jakoś spisywać, jakie pytanie zadał, zadała osoba, jak na nie odpowiedzieliśmy, żeby następny raz, jak nauczymy, będziemy mieć już odpowiednią bazę wiedzy i zamiast przeszukiwać, bo moglibyśmy w teorii napisać sobie pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, spisać sobie to w jakimś Excelu czy, czy w jakimś notatniku i wysyłać osobom w razie czego, ale to jest, to, to zajmuje masę czasu, po prostu moglibyśmy, możemy to wrzucić do modelu, model się tego nauczy i on już będzie wiedział po prostu, jak odpowiadamy na dane pytania, jakie, jakie odpowiedzi ktoś się może spodziewać, jeżeli jeszcze raz je zada.
Dokładnie. Dokładnie.
Mhm.
I wychodzi na to, że agenci A I to jest taka tańsza wersja na rozwiązywanie problemów, które w waszych firmach rozwiązuje software, w który inwestujecie naprawdę grube pieniądze.
To już ktoś inny. Mhm.
Żeby utrzymywać aplikacje, które są takimi na przykład aplikacjami, które coś wam liczą w firmach, to, to jest dział I T, to jest w ogóle proces developmentu, to trwa lata i, no i właśnie te koszty utrzymania. Wychodzi na to,
Albo właśnie taka prosta analityka biznesowa właśnie do opisywania jakichś danych, do wyciągania jakichś danych konkretnych z jakichś mniejszych zbiorów danych.
tak, wychodzi na to, że, że postawienie takiego agenta, który robiłby te rzeczy, no to jest nieporównywalnie niższy koszt, plus dodatkowo nie potrzebujecie jakiegoś bardzo specjalistycznego działu I T, żeby to rozwijać dalej, dlatego, bo każda osoba na tej sali wiedzę potrzebną do tego, żeby ten agent stawał się lepszy, dokładniejszy. Tak?
Wspomnieliście panowie o przygotowaniu baz danych. My testujemy agenta A I w call center, tam bazę
Mhm. Mhm.
Okej.
wiedzy. I to bardzo szybko wyszło, tą bazę wiedzy trzeba najpierw dobrze posprzątać i przygotować, bo inaczej to nie jest efektywne.
Dokładnie.
To jest,
Wasza też się tym zajmujecie?
to jest, to w zasadzie jest w waszej domenie, dlatego, bo wy musicie mieć know-how i taki, powiedzmy, wkład początkowy do tego, żeby w ogóle ten model był spersonalizowany, bo tak jak sobie na przykład Wyobrażamy A I jako chat G P T, to jest bardzo ogólny model, a my mówimy o agentach, czyli bardzo sprofil-, sprofilowanych, spersonalizowanych, można powiedzieć, że w pewnym sensie ograniczonych modelach, które zawierają wiedzę szczegółową. I ta wiedza dotyczy waszych firm, waszych organizacji. Ona jest taka mega specyficzna, więc ten pie-, ten wkład, o który zapytałeś, e, to, to po prostu wy dostarczacie na samym początku i potem go uzupełniacie. I proces uzupełniania jest bardzo, bardzo prosty.
To ja tutaj takie może trochę inside info sprzedam z właśnie z, z dużych banków, że jeden z największych banków na świecie właśnie w ten sposób dokładnie zamiast, tak jak tutaj była zwrócona uwaga, że zamiast używać, zamiast używać czata G P T, zamiast używać Anthropica na jakichś serwerach Microsoftu czy, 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 jakiejś, czy Google'a, właśnie w przypadku Gemini, to oni mają właśnie własne modele, tak samo właśnie takich powiedzmy agentów, też doszkolonych z, z konkretnej bardzo właśnie niszy, konkretnie właśnie z, tej, z procedur w banku i oni używają jego zamiast używać takich pełnych modeli właśnie jak chat i tak dalej, właśnie po to, żeby te dane nie uciekły. I y, moglibyście się dziwić, jak duży bank to jest, <laughs> tak? O, że oni już to wdrażają. Tak.
Tak.
Mam pytanie, czy możecie podać przykłady tych zastosowań, bo jakby te, ja się spotkałem z tym, że na tych wykładach czy lekcjach A I bardzo często się mówi o tym potencjale,
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Oczywiście. Mhm.
Tak, tak.
a, a takie właśnie przykłady realne z życia, na przykład gdzie zastosowany model, nie wiem, jest na bazie danych jakichś i on dokonuje analityki i on pokazuje to, ale nie tak na zasadzie, że taki jest potencjał, tylko tak to i
Dobra. Okej. A, po, a powiedz mi, w jakiej firmie pracujesz, czym ona się zajmuje mniej więcej.
Ja pracuję w firmie z branży medycznej, ochrony zdrowia.
Okej. Czyli dużo danych. No właśnie, więc jeżeli mamy duże, duże zbiory danych, to taki agent jest w stanie bardzo...
Nie, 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 nie chodzi mi o to, że opowiada o potencjale.
Mhm. A nie w stanie, tylko przykład. Tak.
Mi chodzi o przykłady konkretne z życia. Że na przykład byliście tutaj, jest bank, on nie radził sobie z
Tak.
Mhm.
analizą danych, wprowadziliśmy agenta A I i on teraz mi pokazuje, że piątki mają spadki sprzedaży i dzięki temu podjęli lepsze decyzje.
Mhm.
Chodzi o konkretne przykłady z życia.
U nas aktualnie bot y, przede wszystkim zajmuje się e, odpowiadaniem na przykład na maile czy na, na pytania odnośnie, no jak zostają zapytane na Twitterze, to my już tego często nie przeglądamy, tylko działa sobie nasz bot doszkolony właśnie e, za pomocą Raga i on odpowiada ludziom na Twitterze w tym momencie. E, I to jest nasz taki prywatny przykład, a z wdrożenia to nie wiem, czy za bardzo mogę mówić.
Tak, tylko że my działamy w I T, właśnie pojawiliśmy się też na tej konferencji, żeby mieć do czynienia z ludźmi z produkcji, dlatego, bo wasze problemy są inspirujące i wydaje mi się, że moglibyśmy e, takie problemy, moglibyśmy za-, zaproponować rozwiązania takich problemów.
Dlatego, bo um, oczywiście, no, tak jak zauważyłeś, to, to są dyskusje na takim bardzo ogólnym poziomie. Trzeba byłoby zrobić warsztaty, zdefiniować problemy w waszych organizacjach i spróbować je rozwiązać takim agentem, tylko no, wydaje mi się, że to jest taki proces, który, który no, trzeba nad tym pracować. Trzeba nad tym pracować i zbierać przede wszystkim dobre dane, tak?
Mhm.
Ile czasu mniej więcej trwa wdrożenie takiego agenta, nauczenie go wszystkiego? No nie wiem, powiedzmy w organizacji, gdzie jest
To zależy od wielkości zbioru.
Tak, taka początkowa wersja myślę, że może powstać dość szybko.
siedemset osób. No. To znaczy?
E, to tak, to jeżeli macie na przykład, to się tak, do,
Taki, takie dwa tygodnie.
Dwa tygodnie, tak?
Myślę, że dwa tygodnie.
A, a, a tak, żeby, nie wiem, powiedzmy mamy w oprogramowaniu Visio zrobione jakieś struktury graficzne procedur.
e,
I teraz wszystko mamy w jednym zasobie, nie wiem, SharePoint powiedzmy, wrzucamy czy na OneDrive gdzieś, tak, i w jaki sposób to łączycie wtedy?
mhm. Mhm.
Czyli się łączycie wtedy z OneDrive'em, jeżeli mamy jakąś bibliotekę naszą wewnętrzną, czy do siebie coś ściągacie?
Mhm. No, naj, najlepiej byłoby za, najpierw chyba się do siebie ściągnąć i to zapisać, ewentualnie można by wykorzystać M C P serwer, żeby, nie wiem, czy akurat Microsoft ma do tego, żeby on właśnie sobie sam sobie ściągał te dane.
Mhm. Wydaje mi się, że ma.
Okej, no to jak mam, to w takim razie on sam by się dał radę przejść potem i przeszukać sobie dane.
Wydaje mi się, że ma. Dobra, a teraz tak jak sobie czytałam gdzieś literaturę na ten temat, no to ładowanie bazy mniej więcej w konkurencyjnych firmach trzy miesiące, a z kolei uczenie na botach sześć miesięcy.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli cały proces wdrożenia to jest tylko rok pracy, tak?
To zależy, to zależy właśnie od ilości danych.
Nie, teraz to wygląda, ja mówię, to jest ciekawe, powiedzieć dwa tygodnie i to po prostu
Tak, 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 dlatego, bo, dlatego, bo tutaj tym, czynniki, tym ważnym czynnikiem jest objętość danych, które macie. Jeżeli one są tak, tak duże, no to tak.
no siedemset osób, to to jest ogromne.
Ale właśnie są też jakieś data centers, które umożliwiają przyspieszenie tego, bo dysponują taką mocą obliczeniową, że można te procesy szybko zrealizować.
Tak, też zależy, czy...
A zabezpieczenia? W sensie na przykład RODO?
Jeżeli chodzi o, no to właśnie wczoraj mieliśmy taką rozmowę z, z przedstawicielem firmy, która, która gwarantuje certyfikację danych na takim najwyższym, jakby certyfikację bezpieczeństwa, że te dane, że te dane są na pewno niezagrożone.
Tak, e, tak, tutaj e, no akurat jeżeli chodzi o właśnie anonimizację danych, to jest tutaj po stronie jednak firmy, żeby te dane dostarczane nie miały, e, a jeżeli,
To trzeba bazować na takich zapewnieniach.
A chodzi mi o wyciek.
a no to jeżeli, jeżeli przygotowujemy model, który na przykład jest na serwerach firmowych, no to tak długo jak nie wyjdzie poza serwery firmowe, to nie ma szans, żeby to wyciekło. Tak, a nie, tak?
Nie na zewnętrzny.
Jeszcze pytanie, bo my też Raczkujemy, bym powiedział, w właśnie technologiach A I,
Mhm. Mhm.
Mhm.
ale jak porównanie, jak prywatnie używam na przykład czata G P T, który ma dostęp online, jakby jest no, pełną bazę danych ma światową, tak?
Mhm. Tak.
Versus to, co mam w firmie, która jakby możliwości tego, tego samego czata G P T, czy tam na, na samym silniku, ale tylko na podstawie danych firmowych, to widzę, jak on jest bardzo ubogi.
Mhm.
W sensie, e, no jednak jest różnica, czy ten A I jest wytrenowany na ogólnodostępnych informacjach i jakby działa na ogólnodostępnych informacjach.
Mhm.
Teraz pytanie, jak efektywność tego, jeżeli wydrożą sobie wewnętrznie takiego czata czy, czy, czy jakiegoś e, agenta, to, to pytanie, na ile jesteśmy w stanie dojść do tego poziomu ogólnego, czyli takiego czata, który jest jakby generalny,
Tak. Mhm. Tak. Mhm. To zależy bardzo od tego, jakie aktualnie modele open source'owe są, jak są dobre, bo w przypadku czata, no to jest cały czas aktualizowany jest ten model, tak samo aktualizowane są te modele właśnie na przykład Llama, DeepSeek i tak dalej, właśnie też te lokalne, więc tak naprawdę chyba teraz najlepszy jest Qwen, więc trzeba po prostu zamienić silnik z, tam, z poprzedniego na, na przykład na Qwena, tak.
systematyczna aktualizacja.
Tak, dokładnie. Tak, na, na jak najnowsze modele, bo one się bardzo szybko rozwijają.
Czyli można to opisać tak, że pobieramy sobie DeepSeek albo jakiś tam Llama, jakiś ogólny model i potem go profilujemy, doszkalamy z tych danych, które, które macie.
I, i, po, i potem zmiana, w razie wiesz, teraz wychodzi Llama czwórka, to trzeba będzie Llama czwórkę podpinać.
Tak.
Ale mam takie pytanie o ten potencjał, bo tak sobie wyobrażam przykładowo, że działamy na OneDrive'ie, mamy tam różne dane, mamy procedury, mamy jakieś Excele, raporty w Power B I ze sprzedażą, z liczbą badań wykonywanych i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
Czy takiego agenta mogę sobie wyobrazić w taki sposób, że zadaję pytanie, podaj mi w ogóle, nie wiem, jak mam podróż służbową się udać, to jaka jest, co mam zrobić? Albo zadaję mu pytanie, powiedz mi w ogóle, jakie mamy liczby badań wykonanych za ostatni rok i czy coś się zmienia, tak? I tak, czy, czy mogę jakby wyobrazić sobie tak, że ładuję mu całe dokumenty tam w różnych formatach,
Mhm.
Mhm.
powiem, ty się tego naucz, przeanalizuj i tak dalej, a ja będę po prostu zadawał te wszystkie pytania, które teraz w firmach ludzie się pytają tam do kontrolingu, podaj mi te dane, te
Tak.
W czyste, to,
procedury szukają na dysku.
czy czysto teoretycznie powinno dokładnie, nie wiem dokładnie wyglądają te dane, ale dokładnie tak to <laughs> powinno działać.
Te dane wyglądają właśnie różnie, no bo wiadomo, że
Tak to wygląda, czyli tworzysz bazę, a potem możesz sobie skrócić czas dostępu do, do, do szczegółowej wiedzy z, z tych danych.
ale chodzi mi, czy, czy te modele są w stanie jakby z tych, wiesz, z PowerPointa, i z Worda, i z Excela, i z Power B I-a. Te dane są sformatowane na sto różnych sposobów, tak?
Mhm.
No właśnie, trzeba byłoby te dane jakoś skonwertować prawdopodobnie do jakiegoś takiego wspólnego formatu, ewentualnie dostosować model, żeby on to robił sobie jakoś w trakcie albo pod spodem,
Tak.
Taką, taką
zautomatyzować. Mhm.
konwersację danych, przebudowanie ich na jeden model.
Tak. Na, na, na przykład na, znaczy najwygodniej w tym momencie na przykład wszystko na pliki P D F, coś takiego. Chodzi mi o to, żeby to końcowo był...
Ale to jest kwestia
Tak, tak. Ewentualnie można tak, tak stworzyć cały, jak się mówi, pipeline, czyli kolej, kolejne działania, że na przykład mamy przeszukiwanie, potem konwersję tego wszystkiego, jakąś taką gotową automatyzację zbudować.
To jest zrobić za pośrednictwem poleceń.
Nawet albo po prostu zewnętrznych programów, które trzeba byłoby przygotować, tak.
Jeszcze jest taki temat, bo tutaj została poruszona ta objętość danych, że kopiowanie tej bazy może zająć kilka miesięcy.
Mhm.
Oczywiście, ale wdrażanie takich agentów robi się etapami. To nie musi być cała baza. Można wybrać jakiś, jakąś część tej bazy i zacząć wdrażanie. Zresztą nie wyobrażam sobie, żeby ktoś całą bazę od razu i wpychał agentów do każdego obszaru działalności swojej organizacji. Najlepiej zacząć od czegoś najprostszego, od czegoś, nie wiem, jakieś B H P, tak? I to jest dobry.
No to a jakiego agenta byście polecili do obszaru H R?
O właśnie, i to jest taki temat, że w zasadzie my, my stworzyliśmy w ostatnich miesiącach takie rozwiązanie skrojone pod ludzi nie z I T, gdzie za pomocą formularza Google'a można ułożyć sobie takiego agenta a la formularz, gdzie, gdzie tworzymy na przykład kilkadziesiąt inputów na różne dane.
Możemy dyskutować, my przełączyliśmy do slajd, jakby spokojnie dyskusja. Znaczy screen,
Mhm.
Tak, więc możemy sobie wprowadzić kilkadziesiąt inputów w tym, w tym formularzu i możesz tam wpisywać różne dane i ten, ten agent może ci zwrócić te dane w formie raportu, może je lekko nawet przeanalizować i to jest dobry początek.
także działanie.
To jest dobry początek.
Ja mam pytanie, jeżeli chodzi o bazę danych, bo właśnie mówicie o tym, że taki agent potrzebuje jakiś data source.
Mhm.
A co jeżeli e, mój agent miałby działać na, na bazie systemu? Mamy taki case, e, <clears throat> jeżeli chodzi o planowanie produkcji.
Mhm.
Nasi planiści materiału podejmują decyzję na bazie danej transakcji w S A P-ie, nie na bazie bazy danych.
Mhm.
Okej.
Taki agent miałby wychodzić w jego imieniu do S A P-a i podejmować decyzję na temat informacji tam zawartych.
S A P chyba tak, bo S A P udostępnia, z tego co pamiętam, M C P serwer.
Czy to jest realne?
Jeżeli, jeżeli jest dostęp do M C P serwera, to w takim razie model jest w stanie gadać z S A P-em.
Okej, i jeszcze jedno pytanie, jeżeli chodzi o właśnie zwinność produkcji, to jest bardzo stabilne.
Mhm.
W sensie tam każdy case jest indywidualny, nie ma opcji, żeby on się po prostu jakby powtarzał, tak?
Mhm.
No czasem na pewno się powtórzy, ale jakby nie ma opcji, żeby powiedzieć jemu zawsze w takich właśnie sytuacjach rób tak.
Mhm.
To jest jakby realne dla takiego agenta, żeby on się tego nauczył.
Mhm.
To im więcej przypadków, tym większe prawdopodobieństwo poprawnej odpowiedzi. To jest, na tym mniej więcej bazuje model, więc im większy, jeżeli mielibyśmy odpowiednio duży zbiór danych, to prawdopodobnie byłby w stanie już przewidywać mniej więcej, jaka powinna być odpowiedź.
A, tak. A jaki to byłby zbiór danych z, z ciekawości? Co, co to by było?
Bo tak chodzi głównie o zamówienie materiałów, tak, że jakby Kontakt między dostawcą a, a dostawcą, tak, i zamówienie.
Mhm.
Chodzi o to, że oni często jakby
Mhm.
Mhm.
dostają informację o tym, że zamówienie będzie inne niż pierwotnie zakładali i muszą akceptować te zmienności na bazie
Mhm.
Mhm.
informacji w S A P-ie. No i chodzi właśnie o tą zmienność, tak, że za każdym razem informacja potwierdzona na fakturze będzie inna, właśnie na zamówienie będzie inna niż...
Mhm. Mhm.
Nie ma tutaj jakby konstant, tak? Nie ma tutaj jakby powtarzalności.
Tak. To, to, znaczy, realnie do tego na pewno lepszy byłby właśnie taki agent niż zwykły program.
Pytanie, czy jest jakby będzie realne.
E, aczkolwiek, no to mówię, im, im większa, im, no im większy zbiorze danych, jakby pewnie, im większe macie historię tych takich transakcji, gdzie mieliście właśnie e, takiego maila, potem jak to zostało odpowiedziane, czy maila, tak, tak, taką wiadomość, potem jak to zostało odpowiedziane i tak dalej. Taką, to nie chodzi nawet pytanie, odpowiedź, co e, input, output, czyli coś tak.
Czyli tutaj warto by było prowadzić na jakiś, załóżmy, acceptance level, tak?
Mhm.
Czyli żeby on podejmował decyzję, tak?
Mhm. Tak. Albo na przykład, no tak, a można po prostu wstępnie sprawdzi, sprawdzić go na paru przykładach, ale, ale tylko pod nadzorem na przykład, co nie? Że, że na początkowych przykładach sprawdzić, czy on wszystko dobrze, on, czy on, czy on dobrze odpowiada, ale niech siedzi nad nim osoba i sprawdza, a im dalej będzie on wyćwiczony, tym będzie bardziej rozumiał.